Hejka widzowie, dzisiaj nagrywamy sobie filmik na YouTube, ja już tam trochę... No, to jest, chyba znacie od Werki Aferki. Tą grę tutaj, gdzie sprzedaje się te. Ja już idę zobaczyć w sumie, jak moje marcheweczki. O Boże, co to za big marchewa. Widzowie, ja nie wiem, jak to się stało. Ale ciężko to... Hello. Ale big marchewa. What are you? Oh, thank you. To money, money. My musimy szybko te rzeczy zbierać. Dobra, szybko. Pup. Wszystko sprzedajemy. No, no, no. I to jest do tego. Sprawdzić. Hello, hello. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Muszę sobie pójść. No, on już tak szybko wszystko wykupił. A nie, bo to po kolei się dopiero. Mi się nie chce czekać. Ludzie, on jest najgorszy. Skąd ludzie mają tyle kasy? Musimy lepiej grać. Hop. Hello. Tup. Ile już? Dopiero 67 obosiu. Ale dużo marchewek? Nie marchewek, tylko no. Truskaweczek. Pup. Ale ludzie to szybko wykupują. To my wykupimy wszystkie jagody. Wykupimy też im pomidory. Dobra. Więcej nie ma. Nie, dobra, kwiatków nie warto. I może truskawki. Dobra. Jeszcze stać nas na... Dobra. Nikt tutaj nie... O Boże. To ja bambusa chyba kupiłam jednak, a nie pomidory. Ej, czekajcie. To jest jagody, to idą tu.
Dobra. To jest strawberry. Ło, matko jedyna, jaka wielka truskawa. Strawberry. Marchewki. Marchewki to mogą w sumie pójść na tą drugą stronę. Wow, ale dużo marchewki będzie. Dobra. I tutaj patrzcie na to, jaka big. No, tutaj już jakieś... A nie, tu jeszcze te pomidory to tu. Potato. Jaka big! No big, normalnie big. Jaka big, big truskawi. Big. Normalnie big. A, to pograjmy jeszcze w sumie chwilę. A, tutaj widać, że nic się tu nie dzieje. O, wiem, weź. Ostatni. Nie, dobra, nie będziemy wydawali robuxów na takie coś, bo ja mam mało robuxów. Ogólnie. Ja zapytam się później taty, czy mi dokupi robuxy, to będziemy mieli więcej i w kolejnym odcinku kupimy od kogoś. Ło, jakie wielkie. Dobra, truskawki, hop. Dobra widzowie, wiem, że to był krótki odcinek, tylko 5 minut trwało, ale wiecie co, mi się już nie chce za bardzo grać w tę grę, więc przepraszam bardzo, ale już kończy się ten odcinek. Jak coś, to ta gra się nazywa, możecie po polsku sobie wpisać, nie wiem, na przykład hoduję rośliny, czy jestem najlepszy w hodowaniu roślin, nie wiem, coś takiego. I dobra widzowie, pa pa!